Mus, z tej strony CielaK, w kolejnym filmie na moim kanale z gry Roblox i dzisiaj zagramy sobie w grę, która ostatnio dostała dużo update'ów i gra w nią coraz więcej osób, czyli Grow of Grow a Garden. Mamy tutaj Mućka z Garden. Tutaj mamy coś za trzysta siedemdziesiąt siedem, to jest chyba Robuxów? Tak, Robuxów, ale dobra. I standardowo bardzo bym prosił o zostawienie łapki w górę, zostawienie suba, bo lecimy po siedemset pięćdziesiąt subskrypcji do końca czerwca. Mamy czwartek czerwiec, a to znaczy, że mam specjalną koszulkę. Tak jest, koszulka Górnik Zabrze, Lukas Podolski. Tak, dzisiaj Lukas Podolski ma czterdzieste urodziny, więc wszystkiego najlepszego, panie Poldi. Ale dobra, skupmy się tutaj, co tu musimy zrobić. Co to są? Tu mamy Pedex. Mm. I tu pisze, że za szesnaście minut będzie nowy Pedex. Pedek. E, tu mamy jakieś kosmetyki, pogadam z typem.
Ile?
Wow. Gearsy. Co tam masz? Masz coś ciekawego? Show me the gear stop. Shop. Okej, ciekawie. Ta seed shop. Carrot seed. Dobra, kupimy, kupimy dwa karot. Aha, teraz muszę wracać do siebie, tak? O, o. Dobra, w taki sposób można. Czy ja tu mogę za... O. O. Dostaliśmy badge'a. Moja pierwsza marchewka. Mm. I want to sell my inventory. Czyli dostałem trzydzieści osiem dolarków. Do, ciekawie, dobra. O, dobra. Pozbieramy sobie na strawberry, czyli na truskawkę. Kupimy sobie jeszcze trzy, trzy karotki. O kurde, u, to jest gigant. O kurde. trzysta osiemdziesiąt gram, dobra. dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt gram i dwieście gram. Ojej, ale ma. Dobra. Dobrze, teraz kupujemy truskawkę. No i karot, trochę karotek. A, czyli jak ja posieję... Aha, nie mogę karotek. To co ja mogę? Czekaj. Cyk. Cyk. A tu posiejemy truskawkę. Truskawkę. Jeszcze rośnie. Posiejemy, zaraz, posiejemy tu obok.
Ha! Haha, za trzydzieści siedem robuxów mogę komuś e, zarąbać e, ten, e, no, rośli z ogródka. Fajnie, fajnie. Są już te karotki? Są karotki. No przecież dwie kupiłem. Chcę sprzedać. A zapytam się o to. Nic nie widzę. Dobra, no, mhm, dobra. Sprzedajemy inwentory. E, dostajemy cztery, czterdzieści. Kupię sobie kolejną truskawkę. Zasieję se. Jest, tamta urosła. On, o, nawet dwie. O, trzy, uuu. Tak. O, ta jest mokra. Ojoj. I co teraz? Deszczyk pada, tak, fajnie. No, ale dobra, nieważne. Mhm. E, sprzedamy sobie truskawki. To co, no to truskawki. Trzy karotki. Oj, myślę, że będzie dużo odcinków z tego. Coś czuję. Ale tu rośnie, uhuhu. Ale tu będzie truskawek. Ło, patrzcie, jaki gigant. Jaka gigant marchewa! U, dziewięćset dziesięć gram, prawie kilo, o. Co jest? Ile? Panie, ile za taką gigant marchewę da? Ile za to? dwieście dwadzieścia, uuu! Ale dużo, o kurde, a ile dostanę? dwieście sześćdziesiąt sześć, łop. No patrz. Dwie truskawy. O, skończyłeś truskawy. I cały zapas tych marchew. Gdzie ma marchewy? Sprzedajemy. Patrz, dostajemy dziewięćdziesiąt cztery. No i co? A tu są! Patrzcie. Pyk.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. I posiejemy tu. Co to jest? Golden Carrot! Dobra panie, ile za taki złoty egzemplarz? Ile?
Ile?
No to ja sprzedaję, chłopie, po lekku. No i proszę, mamy tu, odblokowujemy blueberry. Golden strawberry, dobra. Ile za golden strawberry? dwieście osiemdziesiąt. No proszę, bieremy. <coughs> Siejemy. Tu. I tu posiejemy. Bisłam. Cześć, pszczółko. Co tam, co tam robisz? O, dziękuję. Dziękuję. Mamy. A, give plant. A, ja tu mogę planta dać. Zostało dziewięć... A, dziewięć kilo miejsca zostało, okej. Mm. Czyli tak. Na, na truskawki mi polujesz. I to jeszcze mokrą. Plant. O, znowu coś mi zmutował. O, kolejną marchewkę. Aj, zebrałem truskawkę, dobra. I to. Dziękuję, wracamy. Siejemy orange. Tylko cztery gramy. czterdzieści. Bieda. Dostaliśmy tysiąc sto siedemdziesiąt.
Cześć, pszczoła. Zaraz będziesz miał więcej, patrz. Rośnie truskaweczka, tu truskaweczka. Tu posiejemy. Tomato! Karotę. Karoten. Tu karoten, tu karoten, tu karoten. I tu karoten. Bo tu... Gościu, weź od... Odejdź. Cześć, pszczoła. Mogę ją wziąć? No, no nie! Wie, co ty robisz? Co to to jest? To też jest pollinated. Uuu, orange mi wzięło. To. Wkładamy. Daj. Nie denerwuj. Dawaj. Proszę słuchaj. Ale czemu nie słu-, no. No, proszę słuchaj. Lukasa Podolskiego. Moment. Dajmy to. To. I jeszcze to. Uuu. Koneser. Ja chcę orange. Orange chcę. Dajcie mi orange. Dobra. No to co? Na pewno będziemy grać jeszcze przez jakieś dni. Nie wiem, może kolejny odcinek zrobię z tej gry. Mm. I co? Dziękuję wam za oglądanie. To niech sobie rosną te truskawki, te wszystkie ten. Yy, jagody. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, o zostawieniu subskrypcji, bo lecimy po siedemset pięćdziesiąt do końca czerwca. To jest bardzo ważne. A jako Lukas Podolski koszul-, z koszulką, w której debiutował w sumie w Ekstraklasie. Yy, wi-, widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa.